Obostrzenia spowodowane pandemią koronawirusa łagodnieją, więc w Pruszczu Gdańskim ponownie otwarto kilka istotnych punktów związanych z kulturą i sportem.
Nie chcemy czekać z otwarciem tych naszych działalności, tych, które możemy otworzyć. Chcielibyśmy zapewnić chociaż troszeczkę rozrywki naszym mieszkańcom. Dlatego zapraszamy do kina na Bursztynowym Szlaku. Na początek filmy no, dostępne głównie dla dzieci, na tym się skupiliśmy. Chociaż nie tylko, dorośli też coś dla siebie znajdą. Poza tym zachęcam do odwiedzenia naszej faktorii. Ona teraz wygląda naprawdę zjawiskowo. Pięknie pokryte strzechy śniegiem. Dobre miejsce do edukacji, do miłego spędzania czasu. No i rusza nasz basen przy szkole numer cztery. Na początek dla grup zorganizowanych, którzy uczestniczyli w zajęciach tak jak do tej pory, będą mogli to znowu robić. Zachęcam również do odwiedzin domu Wiedemanna. Krótka sześć, stały adres. Warto tam zaglądać.
I rzeczywiście Dom Wiedemanna zaprasza w swoje progi ponownie i czeka nas tam wiele niespodzianek.
Od początku lutego Dom Wiedemanna zaprasza mieszkańców Pruszcza Gdańskiego, powiatu gdańskiego. Można zobaczyć wystawę o Ilze Szojcow, pierwszej damie Pruszcza Gdańskiego. To jest taka wycieczka sto lat wstecz. Ach, jak wtedy było wspaniale. Można także wyrobić sobie kartę mieszkańca. Mamy tutaj do końca lutego taki tymczasowy punkt, gdzie można tą kartę bez problemów, bez kolejki sobie zdobyć. Ruszył też przystanek, czyli takie miejsce, gdzie można napić się kawy. Można dzisiaj akurat, bo to tłusty czwartek, zjeść pączka. Także powoli, powoli z nowym rokiem ruszamy, ruszamy coraz szybciej. No i serdecznie zapraszamy.
Również kino na Bursztynowym Szlaku wznawia wyświetlanie filmów na dużym ekranie.
Otwieramy kino dwunastego lutego, kino na Bursztynowym Szlaku. Jak to wygląda? No wygląda tak, jakbyśmy wyszli jak niedźwiedź z gawry, chociaż jeszcze wiosny nie ma, ale próbujemy się jakoś obudzić do życia. W Polsce wiele rzeczy też nie wygląda do końca normalnie. Zastanawiamy się, czy za dwa tygodnie nas z powrotem nie zamkną. Aczkolwiek cieszymy się, czekamy oczywiście na widzów i otwieramy kino w reżimie sanitarnym. To jest bardzo ważne, czyli bezwzględnie maseczki w czasie seansu, dezynfekcja rąk, no i co? No uśmiech i miła zabawa.
Przygotowany repertuar jest dość nietypowy.
Jest nietypowy, bo jest doskonały. Filmy z górnych rankingów z zeszłego roku. To jest Gniazdo, Obraz Pożądania, Sandmount, a na walentynki specjalnie mamy dla Państwa film After. Natomiast dla dzieci mamy film Klaramu i Petus i Findus. Także serdecznie zapraszamy Państwa do kina.
Warto pomyśleć o odwiedzeniu ciekawych punktów na mapie Pruszcza Gdańskiego, które ponownie działają dla wszystkich gości. Propozycji na spędzenie zimowych weekendów sporo, dlatego serdecznie zapraszamy do skorzystania z oferty Pruszcza Gdańskiego. Polecamy również zobaczyć: Pruszcz Gdański uczcił siedemdziesiątą szóstą rocznicę Marszu Śmierci oraz powstaje nowy piękny budynek T B S w Pruszczu Gdańskim. Polub nas na Facebooku, oglądaj na w w w kropka północna kropka t v i nie zapomnij subskrybować kanału.